Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w piątek, piątego maja, w pierwszy piątek miesiąca. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział czternasty, a wersety od pierwszego do szóstego. Posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Niech się, niech nie dręczy was niepokój. Ufajcie Bogu i ufajcie mnie. W domu mojego Ojca jest wiele miejsc do zamieszkania. Gdyby tak nie było, byłbym wam powiedział, bo idę tam, aby przygotować dla was miejsce. A skoro idę przygotować wam miejsce, to wrócę, aby zabrać was ze sobą, tak, abyście też byli tam, gdzie ja jestem. Poza tym wiecie, dokąd idę i, nie, i, i znacie drogę. Toma powiedział do niego: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, więc jak możemy znać drogę? Jeszua rzekł: Jam jest drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ukochani, ta dzisiejsza Ewangelia jest z dwóch powodów piękna. Po pierwsze, dlatego, że Jezus wskazuje konkretne, można powiedzieć, miejsce, choć niektórzy teolodzy trochę się na to nie zgadzają, mówiąc, że niebo jest wszędzie, a nie tylko gdzieś tam w jakimś jednym miejscu. I oczywiście ja się też z tym zgadzam, ale mimo wszystko Pan Jezus mówi nam właśnie, że idę przygotować wam miejsce. Idę przygotować wam miejsce gdzieś. Może to jest miejsce nawet tu pośród nas, ale to jest zupełnie inne miejsce niż to, którego my doświadczamy dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, czy w dwudziestym, w którym się urodziliśmy i, i żyjemy na tej ziemi. To jest inne miejsce. Jezus mówi o pewnym miejscu, można też i powiedzieć tym poprawnym teologicznie zwrotem, jest to, jest to stan, <clears throat> przepraszam, jest to stan, stan ducha, ale my oczywiście przeżywamy go bardzo, bardzo konkretnie, więc to jest, to jest pierwsza taka, taka piękna myśl, którą dzisiaj nam Jezus przekazuje. Jest dla was miejsce, w którym wasz stan, stan waszego ducha będzie przecudny, będziecie cieszyli się, będziecie się radowali, a wasza radość będzie pełna. Bo moi kochani, jeszcze tak trochę do, wracając do tego miejsca, nieba, mieszkania, czy tak jak tutaj jest napisane, idę przygotować wam miejsce do zamieszkania.
Yy, oprócz tego chciałbym podkreślić coś, coś niesamowicie ważnego, abyśmy zwrócili na to uwagę. Jeśli yy, jacyś ludzie się kochają, jakaś rodzina, małżonkowie, to owszem, oni są związani z jakimś miejscem, być może miejscem rodzinnym, ale znowu są związani, czy jesteśmy związani z tym miejscem rodzinnym tylko dlatego, że tam ktoś kiedyś mnie pokochał, że tam ktoś kiedyś ofiarował mi kawałek siebie, że tam kiedyś na przykład moi rodzice mnie wychowywali. Ja ze względu na to, to miejsce kocham, te drzewa mi przypominają o tym, czy jakieś budynki stare, które jeszcze są sprzed pięćdziesięciu lat, jak się tam wychowywałem, wychowywałam. Na to, to miejsce nie jest samo z siebie, że ono jest takie wyjątkowe. Możemy być w różnych miejscach pięknych i czuć tam ogromny smutek, czy ogromny jakiś nawet taki stan depresji, dlatego że nie samo miejsce czyni nie to, że ja jestem szczęśliwy, ale miejsce związane z sytuacjami, z osobami, z ludźmi i to największe, z miłością. Dlatego gdy Jezus mówi, idę przygotować wam miejsce, to nie chodzi o to, że my teraz wjedziemy do jakiegoś wesołego miasteczka, tylko takiego już w niebie i w którym za darmo będą wszystkie zabawki i huśtawki i tam nagle powiemy, o jak tu jest fajnie, jak tu jest pięknie. Tylko chodzi o ten stan, że my tam będziemy z tymi, którzy nas pokochali. Najpierw jest to Bóg Ojciec, Syn i Duch, potem są to aniołowie, duchy niebieskie, jest to Matka Najświętsza, są to święci i są to wszyscy święci, nasi przodkowie, dziadkowie, prababcie, rodzice, wszyscy, którzy tam są i my ich rozpoznajemy. I ze względu na to to miejsce nazywamy niebem, bo tam panuje miłość, bo tam panuje to wszystko, za czym my tęsknimy i tak się uganiamy tu na ziemi i w jakiejś miniaturce czasami doświadczamy tego, jak powiedziałem przed chwilą, w tych miejscach rodzinnych czy jakichś takich wyjątkowych, ale ze względu na ludzi, na miłość, której tam doświadczyliśmy. Więc Pan Jezus mówi, idę przygotować wam miejsce. A gdy przygotuję, zabiorę was do siebie. Kochani, tu bardziej nie chodzi, tak sobie myślę, o to, że gdy przygotuje Pan Jezus, że On tam chodzi, przepraszam za takie może trochę ludzkie porównanie, że tam z miotełką chodzi, czy, czy budują tam jeszcze aniołowie te domki, domy, wille, czy nie wiadomo co jeszcze, jak to sobie kto wyobraża to niebo. I tam Pan Jezus idzie przygotować nam miejsce, że jak kiedy już to wszystko będzie przygotowane, no to powie, no to teraz chodźcie.
Bardziej widziałbym to i tak rozumiał, że idę, ja teraz idę przygotować wam to miejsce. Jakby Jezus może trochę przejmuje inicjatywę, że przygotuje to miejsce w twoim sercu, żebyś ty kochał. Bo przecież wiemy, że niebo nie jest, już powiedzieliśmy, nie jest ani związane z konkretnym adresem, ani z konkretnym jakimś właśnie tym końcem robót budowlanych związanych z budowaniem nieba. Tylko mówimy też tak, jest, jest takie powiedzenie, że Bóg wybiera taki najlepszy czas dla człowieka, w którym go powołuje. Pomijam sytuacje gdzieś tam, w których człowiek sam decyduje o tym przez jakieś swoje wybory, myślę o samobójstwach, czy człowiek sam decyduje o tym, bo źle się traktuje, bo jedzie pijany samochodem, bo ginie, bo coś, bo coś. To, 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 nie, to nie jest tak, że to Bóg wybrał dla niego taką drogę odejścia z tego świata, ale dopuścił, owszem, co jest dla nas czasem tajemnicą, dlaczego. Natomiast Bóg zabiera człowieka w tym najlepszym momencie jego życia, tak czasami się mówi też. Oczywiście można by na ten temat też tutaj dyskusję otworzyć, ale to miejsce w moim sercu, gdy Bóg je przygotuje, to znaczy nas nauczy kochać. Dopóki my tu się nie nauczymy kochać, to nie jest to dobry moment, żebyśmy odchodzili z tego świata na tamten świat. Jeśli my tu nie porzucimy grzechów, my tu nie odpokutujemy też popełnionych grzechów, my tu nie, nie doświadczymy, czy nie będziemy szukali miłosierdzia Bożego. Boże, wybacz nam nasze grzechy, bo, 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 bo u Ciebie szukamy tego ratunku. To to jest to miejsce, że przygotuję wam miejsce, miejsce w sercu, przygotuję wam to mieszkanie jakby już, że, że jesteście gotowi. A gdy przygotuję, bo Pan Jezus mówi tam właśnie w ten sposób, a skoro idę, idę przygotować wam miejsce, to wrócę, aby was zabrać ze sobą, tak abyście też byli tam, gdzie ja jestem, aby was zabrać ze sobą. Każdej sekundy Chrystus przychodzi, aby zabrać ze sobą kogoś właśnie do tego stanu, do tego miejsca w sercu, czy w przestworzach dla nas niewidocznych dla oczu ziemskich, zabrać nas ze sobą do nieba. Jeśli dzisiaj ludzie umrą, bo dzisiaj um, umrze wiele, wiele ludzi, tysiące, to, to umarli dlatego, że Bóg, jeśli się nauczyli kochać, przyszedł ich zabrać ze sobą. Przyszedł ich zabrać ze sobą. I to jest y, To jest coś pięknego. Tym żyjmy, tym, że pozwalajmy Jezusowi robić w to miejsce w naszym sercu, żeby On je budował miłością Jego. I ostatnia myśl, krótko tylko, bo powiedziałem, że z dwóch powodów ta Ewangelia jest piękna. To dwa, że Tomasz, niewierny, tak o nim mówimy, czy wątpiący Tomasz, mówi do Jezusa: ty nam mówisz, że wiemy, dokąd idziesz, a my nie wiemy, dokąd idziesz. Jak możemy znać drogę? Jezus mówi: ja jestem drogą. To ja jestem drogą. Patrzcie na mnie, a znajdziecie właśnie tą drogę, prawdę i życie. Więc kochani, znamy cel naszego życia, to miejsce przebywania i znamy drogę naszego życia. Żyjmy Jezusem, Jego różnymi lekcjami, które nam codziennie daje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo, bardzo wam dziękuję za ten dzisiejszy dzień. Życzę wam pięknego, pięknego takiego właśnie pierwszopiątkowego dnia. Szukajcie też serca Pana Jezusa przy sercu Maryi, bo pamiętajmy, trwa maj, nabożeństwa majowe już na dobre zadomowiły się w tym miesiącu w wielu, wielu kościołach. A więc szukajmy miejsca i drogi przez serce Maryi i Józefa. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.